Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Tylko dla Mam. A dzisiaj już chyba się domyślacie, o jakiej książce będę Wam opowiadać, bo tutaj z boku ustawiłam sobie poprzednie części. Jano i Wito, bardzo dobrze znani większości rodziców chłopcy. Oni są głównymi bohaterami serii, którą stworzyła Wiola Wołoszyn. To jest autorka bloga Matka Wariatka. Rysunki do tych wszystkich książek tworzy Przemek Liput. Oboje są w grupie Aktywne Czytanie, gdzie bardzo, bardzo często rozmawiacie o tej serii, rozmawiamy w sumie. I naprawdę dylematy związane z tą serią, z poprzednimi też częściami są przeogromne. Czasem jest to kolor jakiejś tam konkretnej żaby, która gdzieś się pokazuje. Czasem się zastanawiamy, co to jest za zwierzę wyłaniające się tam zza drzewa. Jest mnóstwo komentarzy, co dla mnie jest świetne, bo to znaczy, że książka wzbudza emocje. Książka żyje, można powiedzieć, swoim życiem. Każdy, kto ją zna, ma na jej temat jakąś opinię. I super. Ja osobiście bardzo, bardzo sobie cenię całą tą serię. Po pierwsze dlatego, że Matka Wariatka, czyli Wiola Wołoszyn, jest logopedką i widać, że fachowiec tworzył, wymyślał te opowieści i one są bardzo proste, bo są skierowane do najmłodszych czytelników. Książka jest kartonowa i to, co jest w niej najważniejsze, to to, że czegoś zawsze szukamy. Tutaj motywem przewodnim są bilety. Jesteśmy w mieście. Psotny wiatr porwał chłopakom, którzy tym razem występują z tatą, porwał im bilety i teraz trzeba te bilety znaleźć, bo chcemy gdzieś tam pojechać autobusem. Bilety są tym elementem, który jest sensoryczny. One się błyszczą, one się mienią, one są gładkie, można je dotknąć, no ale <laughs> zaginęły, więc trzeba je znaleźć. Już taką tradycją jest, że w tej serii, w tych książkach jest motyw przewodni powtarzający się. Jest pytanie w tym wypadku, ale gdzie są bilety? I za każdym razem, na każdej stronie rozglądamy się, szukamy, sprawdzamy, czy to są te bilety, czy może to jest zupełnie coś innego. Chcę Wam powiedzieć, co bardzo, bardzo mi się podoba z punktu widzenia takiego rozwojowego, jeżeli chodzi o książki dla dzieci. To jest propozycja, tak jak już wspomniałam, dla takich młodszych dzieci, półtorarocznych, dwuletnich, takich, które uczą się mówić. Stąd to powtarzanie, stąd To takie napędzanie akcji, ciągłe pytania, stąd ten rytm, który jest bardzo ważny i te wszystkie wyrazy dźwiękonaśladowcze. Ale to, co tutaj jest super i bardzo fajnie i chcę to podkreślić, jesteśmy w mieście. Miasto kojarzy się nam najczęściej z hałasem, z chaosem, z mnóstwem takich bodźców, które rozpraszają, nie pozwalają się skupić. A tutaj to wszystko zostało narysowane tak, że koncentrujemy się na jednej konkretnej rzeczy, na tej rzeczy, której dźwięk chcemy rozpoznać, którą słyszymy, na niej się skupiamy. W tym wypadku na tej stronie tramwaj robi dzyń, dzyń i nie mamy tutaj nadźganego, brzydko mówiąc, miliona szczegółów, nie mamy tutaj jakichś budynków, jakichś samochodów, niczego innego nie mamy. Mamy skupienie na konkretnej rzeczy, co w przypadku dzieci właśnie takich półtorarocznych jest świetnym pomysłem, bo dla nich oczywiście przyjdzie czas na to, żeby oglądać książki z takim mnóstwem, mnóstwem, mnóstwem szczegółów i będą miały z tego frajdę, ale jeżeli chcemy się skoncentrować na aktywnym czytaniu, które ma wesprzeć na przykład mówienie czy wydawanie jakichś dźwięków, to to jest dobra sytuacja. Nie ma tutaj tego tysiąca rozpraszaczy, jakie mamy w takim zwykłym mieście podczas spaceru. Tutaj zobaczcie, kolejna strona i mnóstwo oddechu, mnóstwo białej przestrzeni, ale skupiamy się na tym, że słyszymy gołębia. Gołąb robi gru gru, no i chłopcy to usłyszeli, zauważyli, pokazali, biegną dalej, szukają biletów. Kolejna strona, znowu mnóstwo przestrzeni, a jesteśmy w mieście i kolejny dźwięk, na którym skupiamy swoją uwagę. W tym wypadku chłopcy usłyszeli, jak płacze dziecko. I to jest też moim zdaniem taki bardzo fajny pomysł na zabawę, żeby wyjść z tym aktywnym czytaniem albo z inspiracją z aktywnego czytania na spacer. Jeżeli mieszkacie w mieście, wykorzystajcie to, wykorzystajcie pomysł z tej książki. Poproście dziecko, żeby zamknęło oczy i żeby wskazało, jaki dźwięk słyszy w danym momencie. Czy to jest auto, jak robi brum brum, czy to jest coś tam innego, płaczące dziecko. To jest świetna, rozwijająca zabawa, dlatego że jak zamykamy oczy, to nasze zmysły funkcjonują trochę inaczej, skupiamy się na tym, co słyszymy. Więc dziecko może spróbować nazwać to, co słyszy, jeżeli już w ogóle mówi. W następnej kolejności, nawet jeszcze nie otwierając oczu, poproście, żeby spróbowało wskazać, w którym momencie orientujemy się w przestrzeni. To też jest ważna umiejętność. No i potem otwieramy oczy i sprawdzamy, czy nam się udało, a potem szukamy kolejnego dźwięku. To może być pomysł na spacer nie tylko po mieście, natomiast cieszę się, że właśnie tak zostało to przedstawione, że nie jest tutaj za dużo powiedziane i pokazane, jeżeli chodzi o najmłodszych czytelników. I co? I mam nadzieję, że Jano i Wito, a nie powiedziałam Wam, co jest na końcu. Przecież oni znajdują te bilety, nie mogło się to wydarzyć inaczej. Na końcu jest ogromna frajda, dlatego że jest jazda autobusem. Nasze maluchy, które najczęściej wozimy, przypięte w fotelikach, dla nich przeżyciem jest jazda tramwajem albo autobusem, to, że mogą skasować bilet, to, że siedzą na swoim własnym siedzeniu, takim, wiecie, fotelu w autobusie. To jest coś, co dzieci zapamiętają z takiej wycieczki, więc oprócz tego, że zapamiętają różne odgłosy, mogą też zapamiętać tą radość z przeżycia przygody. Więc jeśli lubicie serię o Jano i Wito, to myślę, że ta część również przypadnie Wam do gustu. A jeśli nie znacie, koniecznie poznajcie.